Sekret posiadania luksusowego i elegancko wyglądającego wnętrza jest tak naprawdę łatwiejszy niż Ci się wydaje. I paradoksalnie wcale nie chodzi o to, żeby wydać na to fortunę. Każdy z nas przecież marzy o pięknej, eleganckiej, ale niekoniecznie niezwykle drogiej w urządzeniu przestrzeni. Nie jest przecież sztuką urządzić obłędnego wnętrza, kiedy nie ma ograniczeń finansowych. Sprawa jednak no, nie wygląda już tak prosto, kiedy marzy się o świetnym efekcie wizualnym oraz jakościowym, kiedy budżet jest ograniczony i nie można pozwolić sobie na wszystko, co tylko się chce. A umówmy się, zdecydowana większość z nas właśnie tak ma. Ale jak się dobrze poszuka i będzie się też miało świadomość, co i jak dokładnie zrobić we wnętrzu, żeby wyglądało ono ekskluzywnie, elegancko i drogo, ma się ogromną szansę powodzenia. Zanim przejdę do konkretów, pamiętaj proszę o wciśnięciu przycisku subskrybuj, dzwoneczka oraz łapki w górę pod filmem. Zacznijmy dzisiejsze zestawienie od wykorzystania telewizora do ozdoby naszych ścian. Ten sprzęt nie musi wcale służyć do oglądania filmów czy też programów telewizyjnych, bo może on również być oryginalnym obrazem na naszej ścianie. Obecnie na rynku są już telewizory, które służą również jako ekran do wyświetlania ulubionych grafik czy też dzieł sztuki, z możliwością personalizacji koloru, stylu bądź też dodatków. Jeśli jednak nie posiadasz takiego telewizora, możesz poradzić sobie nieco inaczej. Wystarczy na przykład wejść na YouTube i wpisać w wyszukaj hasła takie jak T V Art Slideshow, Free Digital Artwork czy Artwork for T V Screen i włączyć wybrany filmik, na którym są już prezentacje konkretnych grafik, które będą wyświetlać się na ekranie Twojego telewizora, no i które będą też wyglądały jak obraz. Kiedy telewizor jest wyłączony, no stanowi jedynie czarną plamę na powierzchni ściany, a przecież może również służyć jako fajna dekoracja. Ja osobiście w okresie na przykład Świąt Bożego Narodzenia bardzo często korzystam z tej opcji, czyli połączenia wybranej grafiki wraz ze świąteczną muzyką w tle. Bardzo fajna opcja na wykorzystanie swojego telewizora i udekorowania nim również ściany. Światło pełni również ogromną rolę w urządzaniu naszych wnętrz. Powoduje, że stają się one przytulniejsze, no i zapewne nieraz zastanawiałeś się, jakie elementy dekoracyjne warto byłoby nim podkreślić. Genialnym trikiem do stworzenia ekskluzywnego wnętrza jest podświetlenie obrazów, które wiszą na ścianach. Jest to tak naprawdę stosunkowo drobny detal, który niesamowicie podkreśla przestrzeń. Bardzo łatwo można to zastosować za pomocą na przykład kinkietów. Rozwiązanie to wygląda elegancko, a ponadto wieczorem tworzy też niesamowity, nastrojowy, wręcz galeryjny klimat. Pomyśl zatem o wyeksponowaniu w taki sposób na przykład zdjęć. Bez względu na to, czy prezentowane są one w formie zbiorczej ramki na kilka bądź też kilkanaście fotografii, czy są to duże formaty, które wiszą na Twojej ścianie, w każdym przypadku podświetlenie ich będzie bardzo korzystne dla wystroju Twojej przestrzeni.
Analogiczna sytuacja dotyczy obrazów czy też plakatów, których podświetlenie sprawi, że będą pięknie prezentowały się także wieczorem i dzięki temu punktowemu oświetleniu nadamy nie tylko naszym ścianom niepowtarzalnego klimatu, ale również i całej przestrzeni. Genialnym trikiem na podniesienie atrakcyjności swojego wnętrza są duże elementy dekoracyjne w postaci na przykład wazonów, pater bądź też mis. Obecnie na rynku można dostać sporo takich bardzo designerskich i też modnych dodatków. No niestety często też ich ceny wcale nie należą do najniższych. Ale oczywiście i z tej sytuacji jest wyjście. Piękne ozdoby w niezwykle modnej stylistyce, na przykład wabi-sabi, można wykonać samodzielnie. Potrzebujesz do tego na przykład jakieś stare naczynia typu wazony, donice czy też dzbany, pędzle, farbę, sodę oczyszczoną i ewentualnie trochę piasku, żeby z czegoś takiego zrobić właśnie takie coś. Te dwie doniczki zrobiłam samodzielnie ze starych osłonek, których już nie używałam, no i zamiast kupowania nowych postanowiłam dać im drugie życie. Nie trzeba wcale kupować drogich dodatków do domu, bo część z nich w bardzo prosty i też budżetowy sposób można wykonać samodzielnie. Zawsze warto postawić na piękny duży wazon, który idealnie nada się zarówno do dużych, jak i też do małych wnętrz, bo jest to ten element, który moim zdaniem powinien znaleźć się w każdym domu. A mówiłam o tym między innymi już też w tym oto filmie. Oczywiście wszyscy jesteśmy zgodni co do tego, że świeże kwiaty sprawiają, że wnętrze wygląda bardziej ekskluzywnie i też elegancko. Ale obecnie bardzo mocnym trendem jest umieszczanie w wazonach gałązek, czy to suchych, czy zerwanych prosto z drzewa, które mają listki bądź też drobne kwiaty. Wygląda to bardzo subtelnie, trochę nonszalancko, no i cała kompozycja prezentuje się niesamowicie designersko. Piękny wazon może być oczywiście zrobiony własnoręcznie, plus gałązki to zestaw idealny do eleganckiego wnętrza. Organizacja przestrzeni jest kluczowa do utrzymania eleganckiego i ekskluzywnego wyglądu naszego wnętrza. To nie jest tak, że tylko to, co widać na pierwszy rzut oka, powinno być ładne, jakościowe, zadbane, uporządkowane i czyste. Później otwierając jakąś szufladę czy też szafkę, okazuje się, że mamy kolejną przestrzeń pełną wstydu. A wnętrze z zewnątrz wygląda cudownie i robi efekt wow, dopóki nie zacznie patrzeć się gdzieś głębiej, do jego zakamarków. No i tam już tak świetnie wcale się nie prezentuje. Porządek nie tylko na zewnątrz, ale też i wewnątrz daje gwarancję sukcesu eleganckiego wnętrza. Wszystko jest spójne, uporządkowane, zadbane, no i też właściwie zorganizowane. Przejdę teraz do sypialni, ale nie będę mówiła o poduszkach dekoracyjnych, o których opowiadałam już w tym oto filmie, chociaż są one zdecydowanie rozwiązaniem wartym uwagi. Tym razem na tapet weźmiemy narzuty na łóżko, które wprowadzają wręcz hotelowy look do naszych sypialni.
O ile posiadamy na przykład piękne pościele, których nie warto niczym przykrywać, no o tyle narzuta nie jest wcale konieczną opcją. Jednak jeżeli pościel nie do końca spełnia już nasze oczekiwania, jest w kolorze, który nam się już nie podoba, nie do końca też pasuje do kolorystyki wystroju sypialni, czy jest też pościel ta zwyczajnie trochę sprana, świetnym rozwiązaniem będzie użycie narzuty, która wszystko nam zakryje. Niezależnie od tego, jaka pościel jest akurat na łóżku i jak prezentuje się ona we wnętrzu, narzuta idealnie rozwiązuje nam ten problem. Warto wybierać takie, które są w neutralnych barwach. Ja osobiście jestem zwolenniczką jednokolorowych narzut, bo uważam, że stanowią one uniwersalną bazę, do której dużo lepiej pasują wszelkie poduszki dekoracyjne. Narzuta nie musi wcale zakrywać całego łóżka. Może być ona też położona na przykład na jego dolnej części, jak komu tak naprawdę bardziej pasuje. Ten element jednak niewątpliwie podnosi atrakcyjność sypialni i sprawia, że staje się ona też bardziej elegancka i wyrafinowana. Z sypialni przejdziemy teraz do łazienki, do ręczników, które poza swoimi oczywistymi aspektami praktycznymi mogą posiadać również i te wizualne. Ale nie chodzi mi wcale o jakieś piękne wzory czy też materiały, chociaż zdecydowanie ładny ręcznik wiszący w naszej łazience podnosi jej atrakcyjność. I tak, łazienka jest miejscem, które bez ręczników nie jest w stanie się obejść, mimo iż na zdjęciach w internecie bardzo często w ogóle ich tam nie ma. A o tym problemie wspominałam już w tym oto filmie, dlatego jeżeli go jeszcze nie widziałeś, to oczywiście zachęcam Cię do nadrobienia zaległości. Jeżeli chcemy przechowywać ręczniki w łazience, ale na przykład nie mamy miejsca, w które można byłoby je schować, warto użyć ich również jako dekoracji. Ręczniki, które są zwinięte w rulonik, ułożone na przykład w ozdobnym koszyczku, czy też położone gdzieś w okolicy zabudowy umywalkowej, wprowadzają do naszej łazienki klimat spa. Ten trik wygląda świetnie zarówno w małych, jak i w dużych łazienkach. Ruloniki z ręczników są nie tylko estetyczną dekoracją na zewnątrz w łazience, ale również i w szufladach, w których są one przechowywane. To jeden z tych trików na organizację przestrzeni, na przykład szuflad czy też szafek, który nam je świetnie porządkuje, no i przy tym wygląda też bardzo elegancko. Oczywiście wszystko w granicach zdrowego rozsądku i z umiarem. Łazienka to przecież nie jest sklep z wyposażeniem wnętrz i z akcesoriami, więc dosłownie kilka takich elementów w zupełności nam wystarczy. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Daj znać, jakie Ty znasz sposoby na eleganckie i też ekskluzywnie wyglądające wnętrze. Jakie triki warto w nim zastosować? Ja tymczasem się już żegnam. Widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Cześć!